W odpowiedzi na wniosek kierowany do Starostwa Powiatowego w sprawie, między innymi w sprawie przepustów w Woli Wiśniowej i odprowadzania wody z drogi powiatowej, spotkałem się z dyrektorem dróg powiatowych. Zobaczcie, co udało mi się ustalić.
Pierwszym tematem wniosku kierowanego do Starostwa Powiatowego było odtworzenie przepustu na drodze powiatowej w Woli Wiśniowej. Jednak po konsultacji z panem dyrektorem takie odtworzenie nie jest możliwe, ponieważ woda wyprowadzana z tego przepustu zalewałaby jedną z posesji, konkretnie łąkę. Wykonane natomiast zostanie oczyszczenie studzienek przylegających i znajdujących się na drodze powiatowej, tak aby jeszcze skuteczniej odprowadzać wodę z drogi powiatowej. Drugim tematem było zalewanie przez wody deszczowe z drogi powiatowej chodników oraz części posesji w Woli Wiśniowej. Jak wynika z rozmów z panem dyrektorem, skuteczna naprawa tej sytuacji wymagałaby znacznych środków zainwestowanych najpierw w wykonanie dokumentacji, potem wykonanie kanalizacji tej burzowej, deszczowej, przebudowa tej drogi, budowa nowych, nowych chodników. Z uwagi na obecność pana dyrektora nie mogłem zapomnieć o temacie drogi powiatowej, która była przedmiotem chyba największą ilości wniosków kierowanych do Starostwa Powiatowego i nie tylko. Jest to droga Wymysłów-Ludynia. Otrzymałem odpowiedź ze Starostwa Powiatowego od pana starosty, że droga ta i jej przebudowa odcinka została przewidziana ze środków rezerwy celowej budżetu państwa. Dopytując pana dyrektora o dalsze losy tej drogi, uzyskałem odpowiedź, że w przeciągu 3 lat droga zostanie wykonana właśnie z środków zalewowych, z tego wniosku, który w poprzednim roku Starostwo Powiatowe złożyło. Niemniej jednak z pewnością ja i mieszkańcy liczą, że jeżeli mowa o 3 latach, to nie będzie to w tym trzecim roku, a bliżej tych pierwszych miesięcy, może roku, licząc od dnia dzisiejszego, ponieważ na tą drogę mieszkańcy czekają latami. Z tego miejsca dziękuję bardzo za naprawę mostku. Ten mostek nie wygląda już tak jak na zdjęciu. Ten mostek był zlokalizowany w locie do Wymysłowa.
No i był zniszczony. Aktualnie widziałem, został naprawiony, wyprostowany, także serdecznie dziękujemy.